Szybko pokażę, jak dodać domenę do panelu admin.qssl.pl. Więc logujemy się do panelu, przechodzimy do działu cennik, sprawdzamy, ile kosztuje dodanie domeny, 120 zł, ile kosztuje dane konto. I teraz doładowujemy konto taką kwotą, jak będziemy potrzebowali. Jeżeli to jest domena plus jedno konto, to jest łącznie 240 zł. Wprowadzamy kwotę, klikamy dalej. Wybieramy formę płatności, jaką chcemy zapłacić: kartą płatniczą, przelewy 24 lub Google Pay. Płacimy. Po płatności od razu zostaniemy przekierowani z powrotem do strony potwierdzającej płatność. Dobrze, przechodzimy do domeny. Klikamy dodaj domenę. My mamy domenę w OVH. To jest taka. Kopiujemy sobie ją, wklejamy. Dodaj. Pojawiają nam się rekordy, jakie trzeba dodać. Więc zaczynamy od pierwszego rekordu. Przechodzimy sobie do strefy DNS u operatora. W pierwszej kolejności musimy usunąć wszystkie rekordy TXT i MX, jakie istnieją i są powiązane z naszą pocztą, łącznie z rekordem SPF. Ja czyszczę sobie zawsze do zera nowe rejestrowane domeny i potem tworzę na nowo. I teraz dodajemy rekord. Będzie to rekord TXT. Kopiujemy, wklejamy. Czas TTL 60 sekund. Niektórzy operatorzy nie pozwalają na 60 sekund, więc dajemy albo 120, albo 300 sekund, albo 360. Kolejno rekord MX. Tak samo 60. Musimy pamiętać o priorytetach, które są tutaj podpisane. Każdy po kolei.
Pamiętajmy, żeby w naszej strefie DNS nie było żadnych innych rekordów MX oprócz Google, bo wtedy, jeżeli będą, to Google nam zablokuje możliwość dodania domeny. Rekord TXT kolejny i rekord DMARC. Zauważmy tutaj, co mamy. Tu mamy jeszcze przedrostek, bo normalnie dodajemy na głównej domenie, a na DMARC dodajemy z przedrostkiem. Możemy sobie teraz sprawdzić, czy rekordy są odpowiednio dodane. Kopiujemy sobie, odpalamy sobie domenę DNS Checker, wbieramy sobie rekord TXT i wklejamy sobie tutaj. I sprawdzamy, co nam się pojawi. Jak widać, domena już jest zapropagowana. Polecam OVH do tego, ponieważ jest bardzo szybka zawsze propagacja. Weryfikujemy domenę. Domena jest zweryfikowana. Brakuje jeszcze weryfikacji MX. W tym momencie wykonujemy aktywację Gmaila MX. Klikamy ten przycisk i oczekujemy, aż administrator zatwierdzi aktywację.
Czy już zapomnieliście
Po zatwierdzeniu przez administratora będziemy mieli informację na maila i zniknie nam ta informacja. O teraz możemy dodawać sobie nasze konta Gmail. Mamy dodaj konto, wprowadzamy niezbędne dane i tworzymy konto. Jeżeli posiadamy kupon rabatowy, to możemy tego kuponu rabatowego użyć. Gotowe.